Mówi się, że za każdym sukcesem wielkiego mężczyzny stoi wyjątkowa kobieta. I historia doskonale zna takie przykłady. Jacqueline Kennedy, żona prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Kennedy'ego, ocieplała jego wizerunek i to dzięki niej Amerykanie pokochali prezydencką parę. W Polsce taką ulubioną prezydentową była Jolanta Kwaśniewska. Nawet jeżeli ktoś nie zgadzał się z poglądami politycznymi jej męża, to ona budziła szacunek i zaufanie. Agata Kornhauser-Duda, żona Andrzeja Dudy, od pięciu lat pokazuje, jaką jest prezydentową. A kim jest Małgorzata Trzaskowska, czyli kobieta, która może od niej przejąć pałeczkę pierwszej damy? O tym w moim dzisiejszym vlogu. Małgorzata Trzaskowska przez swojego męża oraz jego zwolenników pieszczotliwie nazywana Gośką pochodzi ze Śląska. Jest Ślązaczką. Urodziła się w Rybniku w tradycyjnej rodzinie. Ma jednego starszego brata i siostrę bliźniaczkę. To dzięki swojemu bratu poznała męża, ponieważ pewnego razu on pokazał jej zdjęcie ze studiów i tam wypatrzyła Rafała Trzaskowskiego, który od razu bardzo jej się spodobał. Na żywo pierwszy raz zobaczyła go, gdy brat kończył studia. Przyjechała do Warszawy i tam na placu, na końcu trawnika stał Rafał Trzaskowski, a jej przyszła do głowy jedna myśl: on będzie moim mężem. Małgorzata Trzaskowska też była jeszcze wówczas studentką, studiowała na Akademii Ekonomicznej w Krakowie i cały czas musiała krążyć pomiędzy Krakowem, Katowicami i Warszawą. Jak wspomina, bardzo cieszy się, że pociągi były wtedy punktualne i bardzo szybkie. Po studiach początkowo pracowała w agencji reklamowej, ale potem zatrudniła się w Urzędzie Miasta, a za Rafała wyszła za mąż w dwa tysiące drugim roku. On twierdzi, że dopiero przed ołtarzem zrozumiał, że nie ma już odwrotu i że ta kobieta będzie kobietą jego życia. Doczekali się dwójki dzieci. Mają córkę Aleksandrę, która obecnie ma szesnaście lat, i syna Stanisława, jedenastoletniego. Małgorzata Trzaskowska jest taką typową ślązaczką. Świetnie prowadzi dom, świetnie gotuje, rozkochała w męża w śląskich potrawach. Jego ulubionym niedzielnym daniem są oczywiście rolady z kluskami śląskimi i modrą kapustą.
Jak wiecie, moja żona jest ze Śląska, z Rybnika i przez te ostatnie lata czuję się u was jak w domu. Bardzo się też cieszę i chciałem podziękować, słuchajcie, pani senator za to, że zaprosiła mnie na obiad, bo zjadłem roladę. Oczywiście z modrą kapustą i mam mnóstwo energii, słuchajcie, żeby z wami porozmawiać.
Do tej pory nie angażowała się w życie polityczne, ale teraz, kiedy stwierdziła, że ma realne szanse na to, żeby zostać prezydentową, chce być aktywna i chce wspierać nie tylko męża, ale przede wszystkim polskie kobiety i polską młodzież.
Nazywam się Małgorzata Trzaskowska. Jestem kobietą, mamą i żoną.
Jestem Polką. Jestem jedną z nas, bo my kobiety tworzymy wspólnotę.
Na ostatnich dosłownie metrach kampanii prezydenckiej swojego męża i ona ruszyła w swoją trasę po Polsce, gdzie jeździ i przedstawia się jako przyszła rzeczniczka kobiet. Stwierdziła też, że również młodzież potrzebuje mieć swojego reprezentanta, który będzie walczył o prawa młodych ludzi. A jeszcze wracając do tego, jaką Małgorzata Trzaskowska i jej mąż Rafał są parą. Są parą partnerską, prywatnie niezwykle się wspierają. Małgorzata wspomina, że kiedy dzieci były małe, Rafał tak samo uczestniczył w karmieniu i w przewijaniu ich, naprawdę czuła jego ogromną, wielką pomoc. Poza tym bardzo romantycznie się jej oświadczył na łonie natury, na wspólnych wakacjach. Ona powiedziała, że odpowiedź była oczywista. W końcu zna swojego męża najlepiej. Ciekawe, kogo w niedzielę wybiorą Polacy i kto przez pięć najbliższych lat będzie pierwszą damą R P. Jak Wam się wydaje? Napiszcie w komentarzach. Tutaj zobaczycie moje filmy z poprzednich tygodni. Subskrybujcie mój kanał, dajcie dzwoneczek, wpadnijcie do mnie na Instagram i na TikToka. Do zobaczenia!